Chwała Bogu, drodzy bracia i siostry. Tak jak dzisiaj słyszę te wspaniałe słowa, które brat opowiedział nam o wierze właśnie, jak ona dzisiaj jest, nam jest bardzo potrzebna ta wiara w naszym życiu. Tutaj mam właśnie taki werset, który dotknął mego serca dzisiaj rano. Jest do Filipian zapisane, pierwszy rozdział, 29 werset, gdyż wam dla Chrystusa zostało darowane to, że możecie nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. Ja otrzymuję, bracia i siostry, tu co 2 miesiące właśnie taki komentarz jest z organizacji Open Doors. Właśnie oni przysyłają tam o narodzie prześladowanym. Właśnie tam są zdjęcia, opisy, są świadectwa i straszne rzeczy spotykamy tam właśnie, że ludzie są prześladowani w Afryce, w Azji, na Bliskim Wschodzie, na Dalekim Wschodzie, nawet w krajach byłego Związku Radzieckiego, Kazachstanie, Uzbekistanie, Tadżykistanie właśnie są bardzo prześladowani. Ale Pan Bóg właśnie okazuje swoją moc i poprzez Ducha Świętego. Właśnie obchodziliśmy niedawno pamiątkę właśnie Zielonych Świąt. Co to znaczy? To znaczy o mocy Ducha Świętego, o obecności Jezusa Chrystusa w swoim narodzie. Jedno ze świadectw właśnie słyszałem, kiedy było tam wśród islamistów, jeden miał taki sen, człowiek. Pewien człowiek miał taki sen. Śni się, że tonie w błocie i nie może się uratować, tonie w błocie. I wtedy zaczął wzywać swoich bogów. Jednego wzywa, nic nie pomogło. Następnego, nic nie pomaga. Aż nagle pojawił się Jezus Chrystus i wyciągnął swoją dłoń do niego i wyrwał go z tego błota. I on się obudził i poszedł właśnie i powiedział tam dla swoich tych <clears throat> religijnych właśnie, że taka sytuacja była. A oni mówią, a ty wiesz, że to na pewno był Chrystus? On mówi tak, ja wiem, że w 100%, że to był Jezus Chrystus, który mnie wyciągnął z tego błota. To oni mówią, to idź teraz do tych chrześcijan, do tego Jezusa Chrystusa swego. I tam skierowali go do Kościoła katolickiego. On tam przyszedł I mówi, że ja właśnie chcę służyć Chrystusowi, Jezusowi. Oni mówią, niestety, nie tu trafiłeś, bo my Marię czcimy. Idź tam i tam, tam Chrystusa czczą następni. On przyszedł tam, a tam właśnie był zbór Chrystusowy. I właśnie od tego momentu Pan Bóg go używa wśród islamistów. W ten sposób Duch Święty przemawia, bracia i siostry. Możemy mu wdzięczni być za to. Naszemu Panu. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z podstawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłusznym aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej, dlatego, że Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Widzimy, jaki jest nasz potężny Bóg, miłosierny Bóg, dobry Bóg, zbawiający Bóg. Dzieje apostolskie przypomnę może z 8 rozdziału, pierwszy werset. To są opisane właśnie cudowne dzieła pracy Ducha Świętego. A Saul również zgadzał się z tym zabójstwem w owym czasie. To właśnie było zabójstwo Szczepana, męża Bożego, wielkiego, przez którego się działo wiele cudów i znaków. W owym czasie rozpoczęło się wielkie prześladowanie zboru w Jerozolimie i wszyscy, z wyjątkiem apostołów, rozproszyli się po drogach, po okręgach wiejskich Judei i Samarii. Szczepana zaś pogrzebali bogobojni mężowie i opłakiwali go wielce. A Saul tępił zbór, chodził do domów i wywlekał mężczyzn i niewiasty i wtrącał do więzienia. Wszakże ci, którzy się rozproszyli, szli z miejsca na miejsce i zwiastowali dobrą nowinę. A Filip dotarł do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Ludzie zaś przyjmowali uważnie i zgodnie to, co Filip mówił, gdy go słyszeli i widzieli cuda, które czynił, albowiem duchy nieczyste wychodziły z wielkim krzykiem z wielu, którzy je mieli, wielu też sparaliżowanych i ułomnych zostało uzdrowionych i było wiele radości w owym mieście.
A był w mieście od jakiegoś czasu pewien mąż imieniem Szymon, który zajmował się czarnoksięstwem i wprawiał lud Samarii w zachwyt, podając się za kogoś wielkiego, a wszyscy mali i wielcy liczyli się z nim, mówiąc: ten człowiek to moc Boża, która się nazywa Wielka. Liczyli się zaś z nim dlatego, że od dłuższego czasu wprawiał ich w zachwyt magicznymi sztuczkami. Kiedy jednak uwierzyli Filipowi, który zwiastował dobrą nowinę o Królestwie Bożym i o imieniu Jezusa Chrystusa, dawali się ochrzcić zarówno mężczyźni, jak i niewiasty. Nawet i sam Szymon uwierzył, gdy zaś został ochrzczony, trzymał się Filipa, a widząc znaki i cuda wielkie, jakie się działy, był pełen zachwytu. A gdy apostołowie w Jerozolimie usłyszeli, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do nich Piotra i Jana, którzy przybywszy tam, modlili się z nimi, aby otrzymali Ducha Świętego. Na nikogo bowiem z nich nie był jeszcze zstąpił, bo byli tylko ochrzczeni w imię Pana Jezusa. Wtedy wkładali na nich ręce, a oni otrzymywali Ducha Świętego. A gdy Szymon spostrzegł, że Duch bywa udzielany przez wkładanie rąk apostołów, przyniósł im pieniądze i powiedział: dajcie i mnie tę moc, aby ten, na kogo ręce włożę, otrzymał Ducha Świętego. A Piotr rzekł do niego: niech zginą wraz z tobą pieniądze twoje, żeś mniemał, iż za pieniądze można nabyć dar Boży. Co się tyczy tej sprawy, to nie masz w niej cząstki ani udziału, gdyż serce twoje nie jest szczere wobec Boga. Przeto odwróć się od tej nieprawości swojej i proś Pana, czy nie mógłby ci być odpuszczony zamysł serca twego. Widzę bowiem, żeś pogrążony w gorzkiej żółci i więzach nieprawości. Szymon zaś odpowiedział i rzekł: módlcie się i wy za mną do Pana, aby nic z tego na mnie nie przyszło, co powiedzieliście. A oni, gdy złożyli świadectwo i opowiedzieli słowo Pańskie, udali się w powrotną drogę do Jerozolimy, zwiastując dobrą nowinę po wielu wioskach samarytańskich. Do tego miejsca widzimy, jakie znaki właśnie, jakie cuda czynili apostolowie Filip, Jan, Piotr w imieniu Jezusa Chrystusa. Dzisiaj świat właśnie nie może przyjąć tego Ducha Świętego, bo nie zna Go. Ja właśnie mam tu przypisane taką negatywną wzmiankę gazety religijnej, która opisuje o tym. Ona po prostu nie ma mocy nad tym, co się dzieje dzisiaj. No może odczytam, to nie jest może takie pożyteczne.
dla zbudowania duchowego. Ale tak wspomina, Europa staje się coraz słabsza etnicznie. W swojej historii widzi tylko to, co negatywne, ale nie jest w stanie uznać tego, co było wielkie i czyste. W tej Europie 1 na 3 dzieci rodzi się poza małżeństwem. Aborcja dozwolona jest w większości krajów europejskich. Praktykuje się tak zwane rozwody ekspresowe. 10 krajów zalegalizowało małżeństwa osób jednej płci mimo sprzeciwu milionów. Nauka wzięła rozbrat z moralności i sumieniem. Akceptuje się wojny niesprawiedliwe. Dlaczego tak gazeta religijna opisuje? Bracia i siostry, nam jest potrzebne pomazanie, nam jest potrzebny Duch Święty, nam jest potrzebne wyzwolenie, bo Jezus Chrystus jest wczoraj, dzisiaj, na wieki ten sam i On przyjdzie po swój Kościół, który trwa w Duchu Świętym. Amen.